Jest potrzebna rewolucja bez wątpienia na irlandzkim rynku, proszę Państwa, a ogłoszenie decyzji o wycofaniu usług gotówkowych z ponad siedemdziesięciu oddziałów w całym kraju przez A I B, jeden z największych irlandzkich banków, było jak uderzenie młotem w twardą skałę. Po fali krytyki ze strony poszkodowanych klientów, ale także w wyniku politycznych nacisków decyzję szybko cofnięto. W całej tej historii zabrakło nie tylko rzetelnej analizy, ale przede wszystkim konsultacji ze społeczeństwem. A I B zdecydował o wprowadzeniu zmian akurat w czasie trwającego przeglądu sektora bankowego, co dodatkowo wywołało lawinę spekulacji i komentarzy. Niemal równocześnie pojawiła się też zapowiedź o wycofaniu z rynku dwóch wielkich graczy, K B C i Ulster Banku, a to oznacza, że o sile irlandzkiej bankowości detalicznej od teraz stanowić będą tylko trzy stacjonarne banki, w tym wspomniany A I B. W związku z tą sytuacją wzrosły obawy o selektywne świadczenie usług klientom i o sposób świadczenia tych usług. Jest rzeczą oczywistą, że maksymalizacja zysków dla akcjonariuszy będzie kluczowym czynnikiem przy niewielkich, jeśli w ogóle, potrzebach ich indywidualnych klientów, małych firm czy społeczności w całym kraju. Kierunek podróży sektora bankowego wydaje się być wyjątkowo jasny. Branża oddala się od społeczności zarówno fizycznie, etycznie, jak i kulturowo, zmuszając klientów do korzystania z internetu w celu prowadzenia codziennej bankowości, a nawet w przypadku ubiegania się o pożyczki. Istnieje jednak realna alternatywa, która służy potrzebom wszystkich, również potrzebom tych najsłabszych. Idealnym rozwiązaniem, drodzy Państwo, są unie kredytowe. Tego rodzaju przedsięwzięcia istnieją w Irlandii od ponad sześćdziesięciu lat. Stanowią istotną część finansowej i społecznej tkanki kraju. Należące do członków poszczególnych społeczności instytucje finansowe typu non-profit mogą odegrać większą rolę we wsparciu konsumentów, powiększając chociażby zakres proponowanych przez siebie usług. W całym kraju unie kredytowe wspólnie pracują nad udoskonaleniem oferty dla klientów, w tym także oferty online. Nie mówiąc już o ambitniejszych planach, a dotyczących udzielania klientom kredytów hipotecznych czy zielonych pożyczek. Aktualnie istnieje ponad siedemdziesiąt unii kredytowych w dwustu dwudziestu lokalizacjach, które oferują rachunki bieżące wraz z uznawaną na całym świecie kartą debetową. Ogłoszenie o wycofaniu się z rynku K B C i Ulster Banku zaowocowało otwarciem pięćdziesięciu tysięcy nowych rachunków bieżących. Odpowiadając na potrzeby klientów, ulepszane są nie tylko usługi cyfrowe.
Spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe lepiej rozumieją istotę utrzymania zaangażowania na poziomie face to face. Irlandzcy konsumenci niezmiennie od lat preferują personalne interakcje. Badania z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku potwierdzają, że usługi cyfrowe mają jedynie charakter transakcyjny. Do rozwijania i utrzymywania długotrwałych relacji z klientami służą bezpośrednie kontakty z pracownikami tych placówek. Równowaga między cyfryzacją a kontaktem z żywym człowiekiem jest kluczowa i unie kredytowe zdają się to doskonale rozumieć, bo tę równowagę zachowują. Jest tylko jeden problem. Spółdzielcze kasy pożyczkowe wciąż nie znajdują odpowiedniego zainteresowania i uznania ze strony polityków. Co prawda nastąpił pewien postęp, ale jak to mówią, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Mimo to jednak unie kredytowe z zadowoleniem przyjęły zawarte w programie rządu zobowiązanie do umożliwienia im rozwoju w kierunku bycia jednym z kluczowych dostawców bankowości detalicznej. Powołanie pierwszego ministra do spraw spółdzielczych kas oszczędnościowo-kredytowych to krok w dobrą stronę i prolog do pożądanej przez obywateli transformacji na rynku usług bankowych. Spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe oferują alternatywę dla zdemokratyzowanych finansów, jednak potrzebują odpowiednich regulacji prawnych, by móc w pełni wykorzystać swój potencjał i zapewnić konsumentom jakże potrzebny wybór.